秘密のちぎり朽ち果てるこの身に残された時を抱いて、背徳と服従の狭間からただ一つの断りを。
Hello? Witajcie w przedostatnim odcinku z pierwszej części Raja. Szybko mi to zeszło, w ciągu jednej nocy tyle nagrać. Nie wiem, chyba mam taką fazę nagranie z tego powodu, że ostatnio naprawdę nie grałam w żadnej visual novelki. Naprawdę, przez taki dłuższy okres czasu nie grałam w żadnej visual novelki i dopiero się do Ephemerala dorwałam i mnie wzięło na nagrywanie. Może o to chodzi. Nie, nie, nie zwieszaj się, to przez ostatni odcinek, jeszcze tylko dwa musisz zdzierżyć laptopiku i będziesz miał święty spokój. Okrutna, okrutna dobroć? Minął już jakiś tydzień, gdzie nie chodziłam do szkoły. Erika przychodziła mi odwiedzić każdego dnia, ale nie pozwalała mi się zobaczyć. Jestem znudzona. Wszystko, co robiłam, to byłam zwinięta na łóżku przez cały dzień i czułam się taka znudzona wręcz, wręcz do śmierci. Kiedy byłam w zombie mieście, mogłam odwiedzić Rain w Wiedźmim Lesie, kiedy się nudziłam. Potem jak tutaj przyszła Ameryka i Rai zawsze przychodzili, kiedy się czułam znudzona. Zawsze byli przy mnie, kiedy się czułam znudzona. Wiesz co, ty jeżeli się nudzisz, to czemu ty nie wrócisz do zombie miasta po prostu? Rai, a co ty robisz teraz? Bo jakby nie popatrzeć, tutaj musi siedzieć cały czas zamknięta w pokoju, żeby nikt ją nie zobaczył. A jeżeli ona pójdzie do zombie miasta, no to może sobie wychodzić, gdzie ona chce, może znowu chodzić do Rai. Rai ponadto przyszedł odwiedzić mnie jeden raz jakiś czas temu. Powiedziałam mu, że pójdę do szkoły, kiedy się będę czuła lepiej, ale nigdy nie otworzę drzwi. Ale nigdy nie otworzyłam mu drzwi. Może on pije krew od jakiejś innej dziewczyny? Nie. Samo myślenie o tym sprawia, że chcę płakać. Kiedy już łzy miały znowu mi wyślizgiwać się z oczu, ktoś zapukał nagle do drzwi. Hej, Avorin. Ten głos. Rai? Czyżbyś w końcu okazała słabość i mu otworzysz drzwi?
お前いつまで休む気だ。
Jak długo ma zamiar tam siedzieć?
ただでさえバカなのに、これ以上は取り返しがつかなくなるぞ。
Jesteś taka głupia, jeżeli będziesz tyle opuszczać, to nie będziesz mogła potem nas dogonić.
おい、聞いてるのか。
Hej, czy ty mnie słyszysz? Wyważę nam drzwi do pokoju jak nic.
この俺を無視するつもりか。
Czy ty ignorujesz mnie teraz?
いいからここを開けろ。今すぐにだ。
Już tego wystarczy. Otwórz drzwi. Teraz. Nie czuję się za dobrze, więc daj mi więcej czasu.
どれだけ具合が悪いんだお前は。開けろ。
Jak chora ty jesteś. Otwórz drzwi i pozwól mi zobaczyć. Powiedziałam ci, że to nie jest konieczne.
うるさい。お前に決定権はない。
Zamknij się, to nie jest coś, co ty musisz, co możesz ty powiedzieć?
開けないなら実力行使だ。
Jeżeli ty ich nie otworzysz, to sam je otworzę. Sam je otworzy? On nie może. Wyważy je, wiedziałam. O matko. I tak jak myślałam, to był najgorszy pomysł. Uderzał w te drzwi. Uderzanie w drzwi wywołało głośny dźwięk. Czy on planuje je zniszczyć? Szybko wzięłam pościel i zasłoniłam nią moją głowę. Próbowałam znaleźć jakąś drogę ucieczki. Ale nie ma mowy, że mogła uciec z tego pokoju, więc niby jakbym mogła to zrobić? Jedyne możliwe wyjście jest od okna, ale upadnę, jeżeli wyjdę przez okno. On kontynuował wyważanie drzwi bez wahania. On kontynuował wyważanie drzwi, kiedy ja się wahałam. Boże święty, wyważył je. I z wielkim hukiem drzwi w końcu zostały wyważone. Avorin? Próbowałam zakryć pościelą całą moją twarz i odwróciłam się tyłem do niego.
なんだその格好は。おい、そのシーツを取れ。
Co to niby ma być? Hej, zdejmuj to. Nie ma mowy.
無理じゃない。
お前に拒否権はないと言ったろう。
A właśnie, że tak, powiedziałem ci, że nie musisz tego mieć, więc ściągaj to natychmiast. Co? Ja, tak jak powiedziałam. Powiedziałem. Oczywiście, że muszę mieć nawet ja jakby mam prawo do swojego własnego zdania.
ない。
Nie, nie masz. Jak on może? Jakby używając kompletnie swojego autorytetu, jakby ucieka, jakby kompletnie przeciwko jego autorytetu, jakby, którego jakby używał jako zazwyczaj, desperacko próbowałam uciec z tego pokoju. Zostaw mnie. Wchodzenie do pokoju dziewczyny bez zezwolenia jest jakby jest czymś najgorszym.
勝手じゃない。おい、いい加減ちょこまかと。
Nie potrzebuję pozwolenia. Powiedziałam ci, żebyś lepiej. A. Ja myślałam, że ona ma ranę, która się ciągnie po policzku całym. Chociaż, czekajcie. Widzę tutaj jakąś ranę, która się ciągnie, ale ja myślałam, że to się ciągnie tak całkowicie w dół, a ona się po policzku do strony ucha ciągnie. Nieźle kobieta zadrapała. On złapał moje ramiona i popchnął mi na łóżko. Wtedy pościel się wyśliznęła z mojej twarzy. Nie, nie patrz na mnie. Desperacko próbowałam ukryć moją twarz, ale z jego dłońmi, które blokowały obie moje dłonie, nie mogłam się ruszyć. Wtedy odsłoniłam... Wtedy zamknęłam moje oczy, moje oko. Pozostałe oko. Mogłam usłyszeć, że Rai wziął głęboki oddech.
お前、なんだその眼帯は。それに、
Ty...
この頬の傷。
Co to za opaska na oczy, na oko i ta rana na twoim policzku?
誰にやられた。
Kto to zrobił? Sama upadłam.
嘘をつくな。
Nie kłam. Nie kłamię ja. Moje ciało, moje serce było wypełnione depresją, inspiracją, jakby depresją. On ujrzał mnie z tą raną. Rai, jedyny, którego nie chciał, żeby to zobaczył.
なぜかばう。どこの誰がやった。
Dlaczego ty kogoś chronisz? Kto to zrobił?
俺の取り巻きの女か。
Czy to kobieta, która mnie adorowała?
Wydałam cichy głos z mojego gardła i przestałam oddychać na sekundę. Ray wiedział, kto to... <laughs> Ray wiedział. On... Jakby Ray zauważył moją reakcję, więc już wiedział, kto to był.
ゲスが。
Suki. <laughs> Nie powinnam tak brzydko mówić, więc... Wiecie, o co chodziło.
なんという醜さだ。俺のものに手を出すとは。
Okropne, żeby dotykać coś, co jest w moim posiadaniu. Przepraszam.
何を謝っている。今のはお前に向かったわけ。
Dlaczego ty przepraszasz? Nie musisz tego mówić. Przepraszam, przepraszam. Ty powiedziałeś, że byłam piękna i kazałeś mi utrzymać to piękno, ale ja nie jestem już więcej piękna. Płakać. Ty komplementowałeś mnie. Płacząc. A bo zamiast udawać płacz, to czyta po prostu płacz. Ty naprawdę jesteś idiotką.
俺は別にそんなこと気にしない。
Nie przejmuję się tym tak bardzo. Kłamca.
うるさい。
Zamknij się. On nagle mnie objął. Tak mocno, że to mogło wręcz zaboleć.
悪かった。俺の落ち度だ。まさかあいつらがここまでするとは思わなかった。
Przepraszam. Nie zwróciłem uwagi. Nigdy nie pomyślałem, że ci ludzie mogliby zrobić coś takiego.
俺に歯向かえばどうなるかくらい分かってるだろうと高をくくって楽観視していたんだ。
Wzięli, zrobili tak lekko i tylko myśląc o tym, co mogło się wydarzyć, jeżeli to by... Co?
Wziąłem to zbyt lekko i tylko pomyślałam o tym, że coś takiego by się nie mogło wydarzyć, bo by to było obrócone przeciwko mnie? Coś w tym stylu? Nie rozumiem jego formułowania.
すまない。
Avorin, przepraszam. Nie, ty nie zrobiłeś nic złego. To ja nie byłam ostrożna. Myślałam, że ta dziewczyna... Myślałam, że skoro ona jest dziewczyną, to nie zrobi czegoś takiego, więc poszłam za nią. Ty powiedziałeś mi o różnicach między rasami i o tym, że słabsi są maltretowani. Przepraszam, przepraszam, Rai. Proszę, nie nienawidź mnie. Powiedziałam to z głębi mojego serca. Nie chciałam, żeby Rai mnie nienawidził. Nie chciałam, żeby Rai myślał, że jestem brzydka. Nie zostawiaj mnie. Zaczęłam jakby płakać głośno ze łzami. A Rai po prostu delikatnie klepał mnie po moich plecach.
泣くな。俺はお前を嫌わない。
Nie płacz, Avorin. Nienawidzę cię. Ha? Rai delikatnie dotknął mnie i zabrał opaskę z mojego oka.
醜くない。
Ty nie jesteś brzydka. Rai dotknął językiem mojego oka i mojego policzka, tak jakby chciał zabrać wszystkie moje łzy. To gorące uczucie sprawiło, że... Teraz brzmi jak Iwonka, ja to wiem. Że drżę i więcej łez przez to upadło. Nawet jeżeli to zaczniesz lizać, nawet jeżeli użyjesz swojej zdolności, to nie wystarcza. Doktor Robin powiedziała, że to jest niemożliwe, żeby to się całkowicie zregenerowało. Ale twarz, którą tak lubiłeś, już nie wróci.
そうか。
Rozumiem. On powiedział to niskim głosem. Nawet jeżeli to Rai i tak kontynuował lizanie mojej twarzy. Dlaczego on jest taki miły dla mnie? Jestem idiotką. Znów widzę błędy w pisowni. I...
I jakby dalej utrzymuję moją nadzieję. Jeżeli on będzie mnie tak traktował, czy on pozwoli nawet takiej brzydkiej mnie zostać przy nim? Czy on zaakceptuje mnie nawet jeżeli nadal będę brzydka? Twoja dobroć rani. Jakby rani raj? Ruszyłam się trochę i spojrzałam na niego. To boli, gdy on widzi taką mnie brzydką... To boli ujrzenie tej brzydkiej mnie odbijającą się w jego oczach. Zostań w go, utrzymaj ciszę. A nawet jeżeli to jest ostatni odcinek, to wolałabym dostać dobrą odpowiedź, ale z drugiej strony ta pierwsza mnie korci. Jak sobie przypomnę to wszystko, co on na początku robił, dobra, po prostu będę cicho. I to była dobra odpowiedź. Raj. Jest to tak trudno mu to powiedzieć. Chciałabym, żebyś mnie zostawił. Znaczy no, chcę cię zostawić, ale jeżeli naprawdę zostawisz mnie właśnie teraz, to nie będę mogła zdzierżyć tego bólu. Zdecydowałam się podać, ale widzę znowu błędek pisać. Niekiedy Raj traktuje mnie tak delikatnie. Jeżeli jesteś taki miły dla mnie, to nie mogę się po prostu poddać. Tak jak... Ponieważ lubię Raja tak mocno, to nic na to nie mogę poradzić, że chciałabym pozostać przy nim. Zacisnęłam moje pięści, które znajdowały się na piersi Raja. <coughs> W tym momencie Raj zadrżał trochę.
俺。
Avorin, ja... Twarz Raja zbliżyła się do mnie trochę po trochu. On pocałował mnie. Aha. <clears throat> Coś czuję, że on kogoś zabije. Nagle zamknęłam moje oczy i odczułam jego język, który był w moich ustach. Aha. Aha. Wiecie co, dzieci, nie takie rzeczy. Drzwi są wyważone, żeby nie było.
ちゃんと食べているのか。
Czy ty jadłaś coś? Co?
食堂では何も出さなかっただろう。
Coś wyszczelił?
エリカが食事を運んでいたようだが。
Ty nie wychodziłaś do kafeterii, racja? Wiem, że Erika przynosiła ci jedzenie, ale...
それに、ちゃんと眠れていないんじゃないのか。クマができてる。
Nie wygląda też na to, żebyś za dużo spała. Masz worki pod oczami. Jadłam i spałam trochę. Chyba jest okej. Chyba jest no okej.
そうか。
Naprawdę. Rai... Przytaknął. I co sprawiło, że czułam się znowu zażenowana. Co to ma? Myślę, że on pocałował mnie? Co on robił? Myślałam, że on znowu chce mnie pocałować, ale on aktualnie jakby gryzł mnie w kącie moich ust. Co? Jakkolwiek mogę odczuć, że chciał mnie pocałować, ale się wahał. Czy ja myślę za dużo? Ale przecież ja jestem teraz brzydka. Co? Pewnie coś wcześniej, czy ja coś źle zrozumiałam? Czy co? Ja też go nie rozumiem. Nie mogę zrozumieć Raja, ponieważ nie rozumiem go, to byłam trochę zaniepokojona. Potem Rai kontynuował trzymanie mnie przez chwilę, ale on powiedział, że zostałam tutaj zbyt długo i powinnam wyjść. Wtedy on dał mi delikatny uśmiech, którego nie widziałam zanim on odszedł. Dał mi delikatny uśmiech, którego wcześniej nie widziałam, zanim on odszedł. Wychodząc, jego ostatnie słowa były, żebym przyszła jutro do szkoły. Spoko. Why not?
Czuję się jak idiotka. Płakałam tak dużo wtulona w Raja i w końcu się uspokoiłam. Potem jak się uspokoiłam, zdałam sobie sprawę, jak dziwnie czułam się rozczarowana, odkąd byłam zombie. Zdałam sobie sprawę, jak dziwnie się czuję rozczarowana, odkąd byłam zombie. What? Charakterystyczną cechą dla zombie jest to, że gniją i koniec końców zostają z nich tylko kości. Jestem piękna, kiedy... Jesteśmy piękni, kiedy nasze serce dalej biją. Powiedziałam to tak wiele razy. Mówiłam tak wiele razy, zarówno moja babcia, jak i wiedźma Rain. To było mi mówione tak wiele razy. I to było oczywiste przeznaczenie, które akceptowałam. To piękno to po prostu takie jakby skóra wdzianko na mnie. To po prostu jak ubranie. Ta skóra jest po prostu jak ubranie, to piękno, no. Nie ma znaczenia, jak mój wygląd się zmieni, to nadal będę ja. Wygląda na to, że zapomniałam o tym, odkąd Rai kontynuował mówienie mi, jaka jestem piękna. To jest niemożliwe, żeby utrzymać to piękno zawsze. Prędzej czy później przeznaczenie nadejdzie. I już zaczęło nadchodzić trochę po trochu. Ta blizna na mojej twarzy może stanowić mały problem. Koniec końców może zacząć gnić pewnego dnia i zostaną ze mnie tylko kości. Moja reakcja na taką małą ranę, jak mogłam znieść, jak mogłam to znieść, kiedy byłam, jak mogłabym znieść mój ostatni wygląd jako zombie? Rai jakby zmarszczył swoje brwi na swojej idealnej twarzy. Brzydka. On prawdopodobnie pomyślałby, że jestem odrażająca i dałby mi takie odrażające spojrzenie.
恋をしてはダメよ。誰かを愛しては。
Avorin, ty nie możesz zakochać się w kimś. Ty nie możesz nikogo kochać. Ta retrospekcja, flashbacki z przeszłości. Wiem to teraz, wiem, co to oznacza. Nawet jeżeli się w kimś zakocham, to się zmienię w kogoś brzydkiego, gdy... I wtedy jakby moje serce nas zostawi? Nasz ukochany nas zostawi? Wiedząc, że pewnego dnia to nadejdzie, nadal kogoś kocham tak głupio. Może będę taka sama jak inni, nie będę potrafiła znieść mojej zmiany i zabiorę swoje własne życie. Położyłam moje ręce wokół moich nóg i schowałam w nie moją twarz. Co się stało z tymi drzwiami, które Ray wywalił? Ja to jestem dobra, wiem. Tłumaczę sobie i nagle taką mam rozkminę. A co się stało z tymi drzwiami, które Ray wyważył? Wiele zombie popełniło samobójstwo, kiedy nadal byli młodzi. To wszystko przez to, że się obawiali tego momentu. Zombie. Jakie to już żałosne. Dali nam taki piękny sen tylko przez krótki czas i zabierają to bez żadnego wahania. Jak okrutnie. Nikt nie słyszał moich szeptów. Znowu płakałam. I to jest znowu koniec. Bo się już mi nie przeklikuje ekran. A więc do zobaczenia w ostatnim odcinku. Ostatni odcinek, moi drodzy, jest happy endem. Bo nie miałam na tyle złych odpowiedzi, żeby mieć bad end. No właśnie. Bye bye. Do zobaczenia jutro. Cześć.